Dzień dobry YouTubie. Dzisiaj taki temat, co się wydarzy, jak przestaniesz rozmawiać o ludziach. Ja sobie tylko jeszcze lekko przestawiam, o, bo coś mi tutaj się krzywiło i cały czas jeszcze nie złapałam dobrych kątów, ale to będzie ok. Dzisiaj taki temat, co się wydarzy, jak przestaniesz rozmawiać o ludziach, jak przestaniesz mówić o ludziach. Jest to temat, który naprawdę pomaga w życiu, jak się go zrozumie i zaczyna się go wdrażać w życie. Więc konkrety, konkrety, jeszcze raz konkrety. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad 23 lat, a na tym kanale mówię o wiedzy, o rozwiązaniach, o narzędziach, które pozwalają żyć bardziej, być bardziej, zarabiać bardziej, czyli jak tworzyć swoje życie bardziej, żeby je optymalizować, nie? W takich swoich, say hi, I say hi, a w takich swoich obszarach. To, co ja tu nie mogę, bo ja słyszałam, że mi on nie pokazuje, że jestem na żywo na Instagramie. Wczoraj słyszałam taki cytat, który bardzo dobrze pasuje do tego tematu, wszystko jest po coś, nie? Że wybitne umysły rozmawiają o... Hej, hej, miłego dnia. Cześć Kacper, cudnie Cię widzieć. Więc wybitne umysły rozmawiają o ideach, przeciętne umysły rozmawiają o wydarzeniach, małe umysły rozmawiają o ludziach. I ten cytat przecudownie, cześć, cześć Alina, ten cytat przecudownie pasuje do tego, co chcę dzisiaj powiedzieć, dlatego że jednym z elementów, które uczę na kursie asertywności, to jest to przestań gadać o ludziach, przestań się zajmować innymi ludźmi, przestań obgadywać i przestań w ogóle dyskutować na pewne tematy. I popatrz teraz na ten temat z punktu widzenia cytatu, od którego zaczęłam, czyli wybitne umysły rozmawiają o ideach, przeciętne umysły rozmawiają o wydarzeniach, małe umysły rozmawiają o ludziach. O co chodzi i dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli mówimy o wybitnych umysłach, to one nie mają czasu. A wybitny umysł, co to jest wybitny umysł? Wybitna jesteś ty, wybitny jesteś ty, wybitna jestem ja. To nie chodzi o to, że musimy mieć jakieś specjalne IQ, jakieś specjalne skillsy i tak dalej. To chodzi o sposób myślenia, o zarządzaniu sobą w czasie, o zarządzaniu sobą w rzeczywistości. To chodzi o sposób funkcjonowania w świecie, gdzie skupiam się na sobie po to, żeby osiągać swoje życie bardziej, a nie skupiam się na innych, żeby dyskutować innych. Ludzie, którzy mają duże cele w takim rozumieniu, że wiedzą, dokąd dążą, wiedzą, jakiego życia chcą, wiedząc, jak chcą, żeby wyglądało. Dzień dobry, cześć, cześć. A jak chcą, żeby wyglądało jak chcą, żeby wyglądało ich życie bardziej, oni nie mają czasu na dyskutowanie o tym, ojej, na świecie się wydarzyło to i to, a czy widziałeś, że ktoś tam kogoś, jaki był wypadek, jak ktoś kogoś zamordował, jak ktoś kogoś skrzywdził, jak się politycy pokłócili i tak dalej. Nie mają czasu na to, na rozmawianie. Nie mają czasu też na obgadywanie innych na zasadzie, ty wiesz, co Jolka zrobiła, a co Małgośka. Nie mają czasu na scrollowanie internetu po to, żeby patrzeć i podglądać na zasadzie, nie wiem, kto co, gdzie, z kim, jak i po co i dlaczego. Nie interesują ich plotki, nie interesują ich pewne wydarzenia, czyli ludzie, którzy wiedzą, dokąd dążą, oczywiście wiedzą, co się dzieje na świecie, czyli wiedzą, co wyprawia Trump i mam nadzieję, że na słowo Trump mi nie zbanują tych kanałów. I że tam na rynkach się dzieje to, co się dzieje i że ma to wpływ na ekonomię, ma to wpływ na gospodarkę, ma to wpływ na pewne rzeczy. Czyli rozumieją mechanizmy świata, ale interesują się mechanizmami świata nie po to, żeby w nich się taplać w obszarach, które ich nie dotyczą, tylko interesują się mechanizmami świata po to, żeby optymalizować swoje życie, czyli dla przykładu po to, żeby wiedzieć, które zawody znikną, które nie znikną, jakie są obecne trendy, jak wykorzystać szanse i możliwości dla siebie po to, żeby wzmocnić swój cel, żeby zbudować swoje życie bardziej i żeby iść po to, co chcemy, żeby iść. I to jest ta różnica. I popatrz teraz, czyli ludzie, którzy wiedzą, ja nie będę mówiła przez pryzmat wybitne umysły, tylko ludzie, którzy wiedzą, czego chcą, ludzie, którzy wiedzą, jakie ma być ich to życie bardziej, ludzie, którzy wiedzą, dokąd dążą i którzy są skupieni na swoich celach po to, żeby faktycznie zapewnić lepsze życie sobie i swoim bliskim, to oni się skupiają na tych czynnikach we wszechświecie, we świecie, które mają na nich wpływ, bo są skupieni na zadaniu, są skupieni na codzienności, są skupieni na tym, co ma wpływ na nich samych, na co oni mają wpływ, tak? Ludzie przeciętni, dlaczego jest powiedziane, czyli te osoby, które tak gdzieś trochę dryfują w życiu, skupiają się na wydarzeniach. I to chodzi o te wydarzenia właśnie na zasadzie, że to jest takie taplanie się, oglądamy wiadomości, oglądamy profile innych i my mówimy, ja, ty wiesz, że tam ci się znowu rozstali, ja, ty wiesz, co się wydarzyło i tak dalej. Co ci to daje w życiu, nie? Ja w pewnym momencie przestałam całkowicie oglądać wiadomości, a tam pewne rzeczy oglądam akurat ze względu na to, że gram na giełdach, to widzę, co się dzieje w gospodarce. Natomiast tak generalnie, tak poza tym, to ja, poza tym, co ma wpływ na gospodarkę i na giełdę, to nie wiem, co się dzieje na świecie z prostego powodu. Jeżeli coś się wydarzy dużego, o czym powinnam wiedzieć, to i tak mi ktoś doniesie. Nie? To zawsze się znajdzie ktoś, kto powie i to jest okej.
A cała reszta, ja nie mam na to czasu. Doba ma tylko 24 godziny, nie jesteśmy w stanie widzieć wszystkiego, być wszędzie, podążać za wszystkim, więc musimy podejmować decyzje. I dlatego osoby, które gdzieś tak niby coś już jest lepiej niż przeciętnie, ale mimo wszystko tak trochę niby coś robi w tym życiu, ale mimo wszystko dryfuje, to skupiają się na wydarzeniach, bo podążają, zamiast się skupić na swoim życiu, to podążają za tym, co się dzieje na świecie, ale nie celowo, czyli tak jak powiedziałam, czyli z punktu widzenia tego, co jest dla Ciebie interesem, to Ty podążasz za tymi aspektami, na przykład gospodarki, albo nie wiem, obserwuję, co się dzieje w F1, oczywiście, że obserwuję, no bo kocham F1 i zawsze oglądam F1, ale to nie znaczy, że codziennie śledzę kanał F1 i znam wszystkie plotki związane z kierowcami i znam wszystkie memy i znam wszystkie wydarzenia. W nosie mam to, jakby ja nie mam na to czasu, czyli skupiam się na tym, że wiem, kto wygrał ostatni wyścig, wiem, jaka jest konfiguracja w teamach, wiem, jakie są zakresy punktowe, wiem, gdzie jest mój ulubiony kierowca i tak dalej, ale całą resztę nie śledzę, nie, czyli jestem tylko w tym miejscu do pewnego momentu. A dlaczego? Bo tytuł tego live'a jest, jak przestaniesz mówić o ludziach, to co się wydarzy w Twoim życiu. Przeciętne osoby, czyli osoby, które nie są skupione na swoich celach, które nie wiedzą dokąd idą, które nie mają wytyczonego celu, które nie wstają każdego dnia z takim pomysłem na siebie i z taką energią pod tytułem jak robię kolejne kroki do mojego życia bardziej, to one się skupiają na innych ludziach, bo skupienie się na innych ludziach jest łatwiejsze. Bo my bardzo często jako Polacy mamy w krwi, w DNA, ja to się śmieję nieraz, obgadywanie innych, nie? Gadanie na tematy innych, oglądanie się na innych, zwracanie uwagi, co oni robią. I patrzenie na pewne rzeczy, bo to ja widzę to na przykład w biznesie. Wyobraźcie sobie taką sytuację, kto buduje taki biznes jak ja, albo jest ze mną w teamie, to będzie wiedział, o czym mówię. Bardzo często hamulcem dla ludzi w biznesie, takim jak ja robię, czyli ja buduję multilevel marketing, dokładnie 3 multilevel marketingi, albo inaczej, 2, no 3, można powiedzieć 3. To ludzie w biznesie takim jak ja bardzo często oglądają się na boki. O, Jola przestała pracować, o, Kasia przestała pracować, a to ja też przestaję. O, ta nic nie robi, ta nic nie robi, a to ja też nic nie robię. To jest przeciętne, to jest myślenie przeciętniaka. Dlaczego? Dlatego, że własny sukces uzależniamy od sukcesu innych. Własne działanie uzależniamy od działania innych. Serio? Naprawdę to tak powinno wyglądać? Czyli my, jeżeli ktoś przestaje o siebie dbać, jeżeli ktoś przestaje dążyć do Twoich celów, jeżeli ktoś przestaje robić rzeczy właściwie, to dlatego, że ktoś przestał, to ja mam przestać? No ale halo, no to ktoś nie zapłaci moich rachunków, ktoś nie przeżyje mojego życia i tak mnie skrytykuje. Wiecie, jak to jest? Zawsze jesteśmy za wysokie, za niskie, za grube, za chude, za mądre, za głupie, za fajne, za niefajne. Zawsze jest coś nie tak. Trzeba się oduczyć myślenia o innych ludziach i trzeba się oduczyć gadania o innych ludziach w rozumieniu przejmowania się nimi.
Co inni pomyślą, co jak pokażę coś na relacji, to jest coś, a co jak teraz, nie wiem, zmienię swoje otoczenie, to co oni sobie pomyślą, a co oni pomyślą, jak ja zacznę działać inaczej, a co oni pomyślą, jak ja teraz przestanę obgadywać innych, no bo są często takie środowiska, nie? Ja pamiętam taką sytuację, bo ja w rozwoju osobistym jestem 20, o, nie, dłużej, w szkole 23 lata. W rozwoju osobistym jestem od 16 roku życia. Jak miałam 16 lat, zaczęłam się aktywnie interesować rozwojem i zaczęłam czytać książki rozwojowe. Zaczęłam, od 17 roku życia pracuję zresztą. I wtedy zaczęłam też budować pierwsze zespoły, zresztą w Oriflame. Jeździłam na szkolenia, prowadziłam pokazy z makijażu i prowadziłam pokazy z planu marketingowego, moim pierwszym maluszkiem cudownym, kupionym za własne pieniądze, na raty. I zmierzam do tego, że od wtedy, rozwijając się, oduczałam się gadania o rzeczach nieistotnych i gadania o innych. I pamiętam jak dzisiaj tą sytuację, kiedy nagle przestałam pasować do pewnych imprez, nagle przestałam pasować do pewnych ludziach, nagle przestałam do pewnych ludzi, nagle przestałam pasować pewnym ludziom. Dlaczego? Dlatego, że oni zaczynali gadać o tym, ale się uchlaliśmy, ale było, ale to, a ja sobie myślałam, stary, kobieto, ale co za różnica, ale w ogóle albo nie chlej, albo o tym nie gadaj, albo nie wiem, nie? Albo gadanie, ty wiesz, a tamta, siamto, wam to, a ja nigdy nie chciałam o tym gadać, ja po prostu przestałam się tym interesować, przestałam się taplać w takiej energii, dlatego, że miałam swoje cele, miałam swoje działania, miałam swoje ambicje, miałam swoje plany i byłam skupiona na tym, jak kształtować dzisiaj po to, żeby jutro mieć przyszłość. I do czego zmierzam? I idąc tak do wniosków z tego, bo zawsze masz wnioski z każdego live'a po to, żeby je zastosować, bo te live'y są po to, żeby pomóc Tobie optymalizować Ciebie, nie po to, żeby sobie pogadać. No, jeżeli masz taką tendencję do tego, żeby się taplać w innych właśnie, żeby się zastanawiać, to jest nawet takie proste elementy na siebie przyuważ, czy jak idzie ktoś na ulicy, po ulicy, nie na ulicy, na ulicy też może jest poprawnie, nie wiem, jak ktoś idzie, widzisz kogoś na ulicy i ktoś jest śmiesznie ubrany w Twoim odczuciu, tak z czapy trochę, albo nie wiem, jest większy, a ma mniejsze ciuchy, coś mu wystaje tu i tam, albo no jakkolwiek coś masz ochotę skomentować, to pierwszą rzecz, którą zaczniesz robić, przestań komentować i przestań to oceniać nawet w głowie. To jest takie zadanie dla Ciebie. Przestań oceniać ludzi, przestań się zastanawiać nad tym, na zasadzie takiej, że ktoś je, ale się ubrał albo coś. W ogóle nie ten. Jak ktoś mi dzisiaj tak komentuje, to ja mówię na zasadzie, O, faktycznie, no ciekawe, ciekawe zestawienie, ale miała fantazję. Czyli ja tego nie mówię na zasadzie, ale z czapy, nie? Tylko mówię ciekawe zestawienie. Tutaj w Portugalii jest taka jedna dziewczyna, która bardzo ją podziwiam za poczucie własnej wartości, która jest naprawdę duża. Naprawdę duża. I ona jest tak skąpo ubrana zawsze, że ja, mimo tego, że nigdy nie byłam tak duża jak ona, i często byłam szczupła i fajna, taka w mojej wadze na 61, to nigdy się nie ubierałam tak jak ona. I ja nie gadam o niej na zasadzie, ty wiesz, bo ona coś. Ja jak omawiałam ją ostatnio, jak mówiłam o niej do mojego przyjaciela, to mówiłam na zasadzie, ja ją podziwiam. Podziwiam ją za poczucie własnej wartości. Podziwiam ją za to, jak ma wyrąbane absolutnie na to, co ludzie o niej myślą i mówią, i jak się dobrze czuje w swoim ciele. Absolutnie ją za to podziwiam. I jak chcesz o kimś coś powiedzieć, to moja rekomendacja, zadania dla Ciebie. Zwróć uwagę, jak mówisz o innych ludziach, jak dyskutujesz innych ludzi, to albo, zaraz przeczytam komentarze, właśnie mam jakiś komentarz, albo mów o innych dobrze, albo wcale. Zrób sobie takie założenie, o innych mówię dobrze albo wcale. A generalnie nie myślę o innych w rozumieniu, czyli możesz myśleć o innych z punktu widzenia dbania o innych, empatii, tego typu rzeczy, ale nie myślę o nich przez pryzmat wpływania na siebie w sposób destrukcyjny, porównywania się albo dodawania sobie poczucia wartości. Na zasadzie, albo ona jest taka, to jestem lepsza. Nie jesteś lepsza, jesteś inna. Nie? My w ogóle jakby myślenie o sobie przez pryzmat, że jesteśmy jakkolwiek lepsi, jest słabe, nie? Po co? Co to znaczy lepsi? Nie? W porównaniu według jakich parametrów? Ale z jakich parametrów startowaliśmy, bo to by można było powiedzieć. Ktoś miał jakiś punkt startowy i my mieliśmy jakiś punkt startowy i to, że dzisiaj ktoś jest w punkcie B, a my jesteśmy być może w punkcie D, to być może ta osoba i tak z punktu A swojego, albo minus tam 1000, zrobiła lepszą i ciekawszą drogę niż my zrobiliśmy z punktu A do punktu D. Być może jej droga była dużo cięższa i wymagała dużo więcej konsekwencji, wyzwań i wszystkiego. I jej się należy większy podziw niż nam z punktu widzenia wysiłku włożonego. Więc jasny gwint się w ogóle oceniać, nie? Wyłączamy ocenianie, twoje zadanie na dzisiaj, wyłączamy ocenianie. Jak chcesz powiedzieć coś o kimś, to albo dobrze, albo wcale, a najlepiej w ogóle skup się na sobie. Poczytam komentarze, bo być może, a czy to nie tak, że to, co mówimy o innych, dotyczy tak naprawdę nas samych? Tak, Agata. Czyli ja bardzo często to powtarzam. To, co mówimy o innych, świadczy o nas, nie o innych bardzo często. O nas. I to jest absolutnie, absolutnie prawda. Dzień dobry, dzień dobry. Ja już dawno temu zajęłam się sobą. Najpierw czytam z TikToka. Ja już dawno temu zajęłam się sobą, ale dobrze jest tego posłuchać, przeanalizować, jak to kiedyś było. Super, Alina, brawo ty. Bardzo wiele osób może się zainspirować od ciebie tym.
Czy tu mam jeszcze jakieś komentarze, które powinnam przeczytać? Cześć, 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 cześć. Ja nie mam telewizora 17 lat. Zajęłam się poznawaniem siebie. Cudowne. Ja mam telewizor jako telewizor. Ja nie mam telewizji. Ja jestem kinomaniakiem, więc my oglądamy na przykład z Iwo, teraz oglądamy The Suits w garniturach. On ma lat 14,5 i ja jestem w ogóle, wcześniej oglądaliśmy House'a razem, wcześniej oglądaliśmy różne rzeczy razem. Jestem fanką oglądania mądrych seriali z dziećmi, dlatego że my ich wtedy uczymy. Iwo teraz na przykład uczy się tego, co to znaczy bank przysług. Jak nie ma sytuacji bez wyjścia, jak oni tam nieraz mówią o tym, że masz pistolet podstawiony do głowy, to nie wydaje ci się, że jest tylko zabije mnie albo nie. Nie, masz jeszcze 1465 innych wyjść. Więc telewizor może warto mieć, ale niekoniecznie telewizję, nie? Bardzo. Okej. Poczytam na Instagramie. Aga napisała, ale to jest takie polskie. Ja mając kompleksy w Anglii chodziłam w bluzce z brzuchem na zewnątrz. Tam nikt nie oceniał. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Bardzo warto się oduczyć oceniania, zastanawiania się, patrzenia na innych. Hej, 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 tu mam same hejki, hejki, więc nie muszę czytać komentarzy. Tutaj taka fryzura, nie miałam nic złego na myśli. A, mokra Włoszka. A, Dariusz coś mi skomentował, jako, nie wiem, co to znaczy. Mokra Włoszka. Nie, to nie jest mokra Włoszka, to jest włosy spod prysznica. <laughs> No. Po co live? Zero interakcji z słuchaczem, lepiej nagrać materiał prościej i będzie bardziej przemyślany niż paplanina. Dariusz, no nie. Live po to, że live mimo wszystko ma swoje plusy. Jak widzisz, jak w trakcie bym odpowiadała na wszystkie komentarze, to nie byłabym w stanie. Natomiast to, co też jest bardzo ważne, ja staram się odpowiadać na komentarze na temat live'a, a niekoniecznie na wszystkie. Ok? Moi drodzy, więc zadanie na dzisiaj. Jeżeli masz tendencję do gadania o innych, skup się na sobie i polecam, rekomenduję to oczywiście zrobić z tym, co chcesz. Jak chcesz powiedzieć coś o innych, to mów tylko dobrze albo wcale. Druga kwestia, jeżeli ktoś o tobie coś gada, to powtarzaj sobie w głowie. To świadczy o tej osobie, a nie o tobie, czyli nie bierz pewnych rzeczy do siebie. Natomiast pamiętaj też drugie powiedzenie, które często powtarzam, że jeżeli jedna osoba powie ci, że masz ogon, to możesz to zignorować, ale jeżeli dwie, trzy osoby powiedzą ci, że masz ogon, to przynajmniej się obejrzyj za siebie i sprawdź. To nie jest tak, że nie powinniśmy słuchać tego, co inni mówią o nas, bo być może nieraz forma nam nie odpowiada, bo jest bolesna, bo kłuje w serce, ale być może mówią nam prawdę i powinniśmy się nad czymś zastanowić, nie? Więc dwie, trzy osoby mówią ci to samo, to się zastanów nad tym, czy to nie jest prawda, wyciągnij wnioski, to nie ma cię w jakikolwiek sposób hamować, to cię ma rozwijać, ok? Więc tyle na dzisiaj. Dzięki za obecność na żywo i za wszystkie komentarze, polajkowanie, udostępnienia, subskrybowanie moich kanałów.
Dzięki za oglądanie z odtworzenia, jak oglądacie z odtworzenia. Codziennie od poniedziałku do piątku, nie codziennie, od poniedziałku do piątku 10:01 jestem tutaj na żywo na trzech kanałach, na TikToku, na Instagramie i na YouTubie, a generalnie też w linkach możesz zobaczyć, co mam dla Ciebie, jeżeli chodzi o kursy różne rozwojowe, między innymi asertywność albo pewność siebie może Ci pomóc poradzić sobie z tym myśleniem o innych i nie skupianiem się na sobie, ale to do linków zapraszam i tam wszystko masz. Wspaniałego dnia, buziak.